Czy warto wydać ponad 4000 zł na najnowszego flagowca od Samsunga, czyli Galaxy S23? Myślę, że tak i pokażę Wam dlaczego. W zestawie dostajemy bardzo mało w porównaniu do tego, do czego przyzwyczaiły nas telefony z Chin. Znajdziemy tutaj tylko kabel do ładowania, papierki i oczywiście telefon. W jakimś Realme czy innym tego typu telefonie dorzuciliby jeszcze ładowarkę, etui i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale no nic nie zrobimy, więc cieszmy się z tego, co mamy. Telefon jest bardzo ładny i dostępny w kilku różnych kolorach: czarnym, zielonym, lawendowym, szarym, jasnozielonym oraz kremowym, który to właśnie ja testuję. Tył jest wykonany z matowego szkła, a ramki są ze srebrnego aluminium z białymi dekorami. Ergonomia jest na fajnym poziomie, dobrze trzyma się go w ręce, a dostęp do wszystkich przycisków jest dobry. No może trochę obniżyłbym przyciski od głośności, bo jak ktoś ma małe ręce, to może być mu niewygodnie, mimo że ten telefon jest mały. Na prawym boku producent umieścił przycisk do odblokowywania i drugi do sterowania głośnością. Od góry nie znajdziemy nic, tak samo po lewej stronie, natomiast od dołu możemy znaleźć tackę na kartę SIM, gniazdo USB-C i głośnik. Na tyle smartfona znajdziemy trzy oczka aparatów. Co ciekawe, Samsung w swoich telefonach zdecydował się usunąć klasyczne wyspy aparatów na rzecz wystających obiektywów. Od przodu natomiast znajdziemy głośnik oraz ekran, który jak odblokujemy, pokaże nam malutkie oczko aparatu oraz zadziwiająco równe i dość cienkie ramki. Telefon wykonany jest solidnie, zarówno przód, jak i tył zrobiony jest z naprawdę wytrzymałego szkła Gorilla Glass Victus 2, a całość ma certyfikat wodoodporności na poziomie IP68. Ekran, jaki w nim znajdziemy, to Dynamic AMOLED 2X o przekątnej 6,1 cala i rozdzielczości 1080 na 2340 pikseli i PPI na poziomie 422. Wyświetlacz obsługuje HDR10 oraz odświeżanie obrazu od 10 do 120 Hz. Jasność obrazu na ustawieniach automatycznych to 1200 nitów, co może być troszkę mało przy naprawdę słonecznym dniu. Natomiast producent deklaruje, że ekran może osiągnąć jasność na poziomie aż 1700 nitów. Jakość wyświetlanego obrazu jest na wysokim poziomie. Jest ostry, wyraźny oraz ładnie nasycony, a kontrast jest naprawdę przyjemny. Przy bardziej dynamicznych scenach nic się nie rozmazuje. Do tego każdy może dopasować barwy do własnych preferencji. Producent nie zapomniał o filtrze niebieskiego światła, trybie czarnym czy Always on Display. W praktyce jest to kawał dobrego i przyjemnego wyświetlacza, gdzie jedynie brakuje mi trochę jasności. A teraz pokaż, kotku, co masz w środku, czyli wydajność. Procesor, jaki w nim został zastosowany, to Qualcomm Snapdragon 8 drugiej generacji for Galaxy o taktowaniu 3,36 GHz. Jest to procesor specjalnie zmodyfikowany na potrzeby Samsunga, więc nigdzie indziej go nie znajdziecie. Procesor wspierany jest przez 8 GB pamięci RAM oraz grafikę Adreno 740, a to wszystko uzupełnione jest przez 128, 256 lub 512 GB pamięci wbudowanej, gdzie w przypadku 128 jest to pamięć wykonana w technologii UFS 3.1, a 256 oraz 512 w technologii UFS 4.0. Specyfikacja, jaką znajdziemy na papierze, obiecuje bardzo, bardzo dużo i w rzeczywistości spisuje się też bardzo dobrze. Granie w gry, nawet te bardziej wymagające, nie sprawia mu problemu, nie wspominając już o zwykłych codziennych czynnościach, przeglądaniu internetu czy korzystaniu z social media. Nawet montowanie filmów w 4K nie spowodowało zadyszki. Wszystko działa naprawdę płynnie, ale nie ma co się dziwić, mamy tutaj topowe podzespoły. System, na jakim telefon pracuje, to Android 13 z autorską nakładką One UI 5.1, która jest naprawdę świetnie dopracowana i genialnie współgra z podzespołami. Wbudowane aplikacje są bardzo dobrej jakości i oferują ogrom funkcji. Nakładka systemowa Samsunga jest przemyślana, spójna i oferuje bogatą personalizację, a przede wszystkim jest niezawodna. Prawdę mówiąc, ani razu nie miałem z nią problemu podczas testów. Wśród funkcji warto wymienić tryb DeX, który umożliwia pracę z użyciem smartfonu niemal jak na urządzeniu stacjonarnym. Samsung Galaxy S23 wyposażony jest w Wi-Fi, Bluetooth 5.3, NFC, Dual SIM, bezproblemowo sprawdzał się w terenie, a połączenie się z siecią 4G czy 5G też było stabilne. Bezproblemowo korzystałem również z łączności Bluetooth bez znaczenia, czy mowa o połączeniu ze smartwatchem, słuchawkami, głośnikiem czy zestawem samochodowym. Tak samo stabilnie działało połączenie GPS, które było naprawdę fajne i się nie gubiło. Problemu nie miałem również z płatnościami zbliżeniowymi. Samsung Galaxy S23 otrzymał czytnik biometryczny ukryty pod ekranem, który działa fenomenalnie. Jest szybki i precyzyjny. Oprogramowanie pozwala również na opcjonalne odblokowywanie smartfonu przy pomocy rozpoznawania twarzy. Rozwiązanie to oparte zostało o przedni aparat, więc trudno mówić tutaj o jakimkolwiek stopniu zabezpieczenia. Samsung Galaxy S23 wspiera również stereo. Na pokładzie znajduje się dedykowany multimedium głośnik, który wspierany jest przez ten od rozmów. Głośniki zostały dostrojone przez AKG i sprawdzają się one naprawdę zaskakująco dobrze. Smartfon działa bardzo dobrze z zewnętrznymi słuchawkami, zarówno przewodowymi, jak i tymi bez kabelka, czyli na Bluetootha. Przesyłanie muzyki do zestawu w samochodzie lub salonowego audio odbywa się bardzo dobrze i dźwięk nie traci na jakości. Samsung Galaxy S23 wyposażony jest w niewielką jak na dzisiejsze standardy baterię o pojemności 3900 mAh, która jednak zapewnia wystarczającą ilość energii na cały dzień intensywnego użytkowania. Smartfon obsługuje również szybkie ładowanie do 25 W i bezprzewodowe do 15 W. W telefonie znajdziemy łącznie 4 aparaty, 3 z tyłu, no i jeden z przodu typu selfie. Te tylne to główny z 50-megapikselową matrycą i z przesłoną f1.8, który wspomagany jest przez ultra szeroki aparat o rozdzielczości 12 megapikseli, świetle 2.2 i kącie 120 stopni oraz teleobiektyw o 10-megapikselowej matrycy z trzykrotnym zoomem optycznym. Autofokus działa bardzo dobrze, szybko i precyzyjnie, a rozmycie tła wygląda naprawdę naturalnie i dobrze. Algorytmy automatycznie dobierają odpowiednie parametry zdjęcia, w tym balans bieli, co daje dobre efekty i zdjęcia wychodzą bardzo ładnie. Mocno nasycona kolorystyka zdjęć wygląda efektownie, ale może nie odwzorowywać rzeczywistości. Smartfon radzi sobie dobrze z fotografowaniem pod światło, a algorytmy potrafią stworzyć nieprześwietlone, pełne szczegółów ujęcia.
W słabym oświetleniu jest równie dobrze, chociaż pojawiają się szumy i na zdjęciu jest znacznie mniej szczegółów. Ultraszeroki kąt jest dobrze zrealizowany, chociaż kolorystyka jest już mniej intensywna niż w przypadku głównego obiektywu. Teleobiektyw oferuje trzykrotny zoom optyczny i stabilizację optyczną, a zdjęcia wykonane tym aparatem są bardzo dobrej jakości. Smartfon pozwala również na skorzystanie z 30-krotnego przybliżenia cyfrowego, choć efekty takiego zabiegu są mocno dyskusyjne. Samsung posiada również 12-megapikselowy aparat przedni, który zrobił dobre wrażenie podczas testów. Zdjęcia są jasne, szczegółowe i odpowiednio nasycone, co czyni go idealnym do wideorozmów. Galaxy S23 pozwala na nagrywanie filmów w rozdzielczości 8K przy 24 klatkach na sekundę. Nagrania w tej rozdzielczości zajmują bardzo dużo miejsca, a ekranów obsługujących 8K jest jeszcze niewiele, dlatego najpopularniejszym i najlepszym ustawieniem będą te, które pozwalają na nagrywanie w 60 fps w rozdzielczości 4K lub Full HD. Jakość wideo zarejestrowanego przy pomocy Samsunga Galaxy S23 jest na wysokim poziomie. Autofokus działa szybko i celnie, co nie jest oczywiste nawet w przypadku najdroższych flagowców. Algorytmy urządzenia również potrafią celnie dobrać odpowiednie ustawienia podczas kręcenia wideo, co przekłada się na przyjemny odbiór i wysoką jakość nagrań. Filmy są szczegółowe i płynne. Podsumowując, od dawna nie spotkałem się z androidowym smartfonem, z którego korzystałoby mi się tak dobrze. Wszystko działało płynnie, stabilnie, po prostu tak jakbym sobie tego życzył.